Dzień dobry, Małgorzata Kozicz, zapraszam na program Wilno łączy. Dzielenie się dobrem ma dobroczynny wpływ nie tylko na potrzebujących, lecz także na tych, którzy dają. Działalność charytatywna to satysfakcja i integracja rodziny lub lokalnej społeczności. O tym, co pomaganie daje osobie pomagającej, porozmawiamy z naszymi dzisiejszymi bohaterkami. Krystyna Karpicz, pedagog, kuratorka Rady Szkolnej w Gimnazjum imienia Michała Balińskiego w Jaszunach. Lubi spędzać czas z uczniami nie tylko podczas lekcji, lecz także angażując się we wspólne inicjatywy. Jak mówi, pozwala to poznać się nawzajem od całkiem innej strony. Ostatnio zorganizowali wspólnie koncert charytatywny. Ilona Jurewicz, organistka Kościoła Świętej Teresy w Wilnie, kierowniczka zespołu Stella Spei. Wspólnie z mężem Adamem od lat prowadzą fundację dobroczynną. Dzisiaj w działania rodziców są zaangażowane także nastoletnie córki Alfreda i Marta. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak sądzicie, czy jest coś takiego jak jakiś sezon na dobroć, dobroczynność, czyli takie okresy, kiedy więcej, jakoś bardziej intensywnie myślimy o pomaganiu innym, Pani Krystyno?
Tak, na pewno. Zazwyczaj przed Bożym Narodzeniem ludzie stają się bardziej otwarci na pomaganie, chętniej pomagają.
Ilono, a tobie jak się wydaje?
Z mężem tak jakoś my się dobrali, <laughs> że pomaganie to jest po prostu nasze normalne życie i owszem, w okresie świątecznym może to jest takie wzmocnione, ale staramy się żyć tym na co dzień.
Pani Krystyno, w szkole, w gimnazjum Balińskiego w Jaszunach właśnie te inicjatywy świąteczne pomaganie już w pewnym sensie chyba można powiedzieć, stały się tradycją, bo organizujecie z uczniami koncerty dobroczynne, dochód z których jest przeznaczony na pomoc hospicjum wileńskiego. Kiedy w ogóle ten pomysł właśnie powstał, że jednak w ten sposób się chcecie przyczynić do takiego szczytnego celu?
Pierwszy koncert charytatywny na rzecz dziecięcego działu hospicjum został zorganizowany w 2019 roku. I to było z inicjatywy samorządu uczniowskiego. Potem 2 lata była pandemia, przerwa.
I w ubiegłym roku uczniowie znowuż wyszli z taką inicjatywą.
Ilono, wy również z Fundacją Dobroczynną, z zespołem Stella Spei organizujecie między innymi takie koncerty kolędowe, które też mają cel charytatywny. Co roku zbiórki organizowane są na inny cel. Też mieliście pewną przerwę, czy było to również spowodowane pandemią?
Tak, to częściowo też było spowodowane pandemią, również tak młodzież też poszła swoimi drogami, <laughs> ta starsza. Może powiem tak, że te koncerty nasze to nie są do końca koncerty, to są dobroczynne, świąteczne wieczory kolędowe, żeby po prostu spotkać się wszystkim razem, spędzić ten czas, wspólnie pośpiewać kolędy, a przy okazji, jeżeli możemy pomóc komuś innemu, no to wtedy to nabiera głębszego sensu.
Ta formuła jest taka rzeczywiście ponadczasowa, bo chociaż po przerwie zorganizowaliście to spotkanie i znowu pełna sala, znowu ludzie przychodzą, angażują się i w to śpiewanie, i w pomaganie, czyli jednak, no jak sądzisz, ludzie mają taką potrzebę właśnie tego dzielenia się?
Uważam, że na pewno. I zawsze jest tak, że człowiek, kiedy daje, on sam się wzbogaca przez to. I no, tak jak mówiono, że kto daje, ten później otrzymuje stokrotnie, nie?
Pani Krystyno, pani mówiła o tym, że właśnie cała społeczność szkolna, każdy swoją jakąś cegiełkę dołożył do tego koncertu. Co wam to dało jako społeczności? To, co mówi Ilona, że też otrzymuje w pewnym sensie też ten, który daje.
To bardzo ważne jest dla całej społeczności, gdyż łączy społeczność w celu czynienia dobra. I to taki zaszczytny, powiedzmy, cel bardzo. A oprócz tego dorośli dają przykład dla dzieci, dla młodzieży szkolnej, że nie musimy koncentrować się tylko na swoich problemach, na swoich przeżyciach, że dookoła nas są ludzie, którzy potrzebują tej pomocy i pozwala po prostu otworzyć swoje serce. Takie akcje pozwalają otworzyć swoje serce na potrzeby innych ludzi.
Dzieci same wyszły z inicjatywą tego koncertu, a tak ze swoich obserwacji, czy inaczej uczniowie przeżywają taki koncert, niż powiedzmy, nie wiem, jakiś występ z okazji Dnia Nauczyciela, czy na zakończenie roku. Taki koncert, który wiedzą, że jest po coś, że przyczyniają się do jakiejś misji.
Oprócz tremy, którą uczniowie odczuwali przed występem, dało się zauważyć, że niepokoją się, czy zbierze się widownia i czy da się zebrać datki na tak zaszczytny cel. I Myślę, że odczuwali także odpowiedzialność za to, czy uda się im ta impreza. Bardzo dobrze rozumieli, że robią to nie tylko dla siebie, że robią to dla chorych dzieci. No i myślę to, że dorośli tu stanęli na wysokości, że przyszli, że pomogli dzieciom to zorganizować, to bardzo ważne jako przykład.
Zdawałoby się oczywiste stwierdzenie, że pomaganie sprawia satysfakcję także osobie pomagającej. Ale na czym to polega tak naprawdę? Dlaczego warto pomagać? Zapytaliśmy naszych widzów.
Ja mogę powiedzieć od siebie, jak pomagam innym, czuję ogromną satysfakcję, bo pracuję bardzo dużo z ludźmi i z chorymi ludźmi. I kiedy ja widzę, że ja im ogromnie pomogłam i widzę, że jest rezultat, dla mnie to jest ogromna satysfakcja.
Takie akcje są bardzo potrzebne, dlatego że na przykład jeżeli taka bieda stała się w rodzinie, no to w ogóle słuchajcie, no a kto pomoże, jak nie my?
Wiadomo, że to każdego to wznosi jakoś, zawsze tak popularnie jest mówić, że jak się dzielisz, to się cieszysz. I z tego, co słyszałem tutaj, jako prowadzący ogłosili, że brać jest ciężej niż dzielić się.
Fajnie, fajnie, jasne, fajne pomysły, pomoc i trzeba oczywiście pomagać jeden drugiemu, bo to jest najważniejsze.
Ilono, a jak wy wybieracie osoby, którym chcecie pomóc? Na rzecz których na przykład odbywają się te spotkania kolędowe czy inne zbiórki?
W tym miejscu chcielibyśmy podziękować tutaj z mężem naszym świątecznym elfom, no albo aniołom można nazwać, jak chcesz, tych ludzi, którzy wskazują nam te osoby, te rodziny, albo tych dzieciaczków w pewnym roku było, że dla dzieci zbieraliśmy, tych, którzy potrzebują, znają tą sytuację albo bezpośrednio, albo pośrednio przez kogoś, są bardziej wtajemniczeni w to wszystko i później przekazują dla nas, a my później właśnie organizujemy te świąteczne wieczory na rzecz tych rodzin.
Zajmujecie się dobroczynnością od lat. Czy oprócz tego, że no tak, sprawia to pewną satysfakcję i pewnie radość, a czy nie jest to trudne tak naprawdę zetknięcie się takie stale z różnymi nieszczęściami, widzieć tak dużo, czasem nawet strasznych rzeczy, które spotykają ludzi i jakoś to przez siebie przepuścić, przefiltrować? Jak sobie z tym radzicie?
No na pewno to nie jest łatwe. Każdą sytuację w swoisty sposób też przeżywamy. Szczególnie kiedy zbieraliśmy też dla dzieci małych, ponieważ sami mieliśmy dzieci w podobnym wieku, to dla nas był wielki cios, ale to, że mogliśmy Czuć to, że możemy być pomocni tym rodzinom, tym osobom, ale także możemy być pomocni tym, którzy przyjdą na to i podzielą się tym dobrem. To nas jakoś wzmacniało w tym i pomagało przetrwać.
Pani Krystyno, a dla Pani jakie znaczenie miało to zorganizowanie koncertu wspólnie z dziećmi, z całą tą społecznością szkoły, ale też na pewno takie przeżycie emocjonalne, bo jednak hospicjum to dzieci chore, często nieuleczalnie i też no, trudno w pewnym sensie dotknąć takiego nieszczęścia ludzkiego.
Gdy po raz pierwszy organizowaliśmy taki koncert, to powiem szczerze, że też miałam pewne obawy, czy uda się nam. Ale gdy już zabraliśmy się do organizacji drugiego koncertu, to takich obaw nie było, bo wiedziałam, że na pewno się uda. No i oczywiście, że czułam, że robię coś ważnego, że pomagam dla tej młodzieży robić coś ważnego i bardzo potrzebnego, co nie da się zmierzyć żadnymi standardami czy jakimiś punktami, to coś o wiele ważniejsze.
Jaki jest ogólnie Pani stosunek do pomagania takiego na co dzień? Czy na przykład chętnie angażuje się Pani w jakieś akcje charytatywne? Ogólnie właśnie, no po prostu, czy warto pomagać tak naprawdę, rozglądać się za tym, komu pomóc, wyciągnąć tę rękę taką przyjazną?
Niestety coraz więcej ludzi dookoła potrzebujących pomocy. I naprawdę to wielkie szczęście i dar Boży, że możemy pomóc. Koncert charytatywny na rzecz hospicjum to nie jedyna sprawa, nie jedyna taka akcja, którą zorganizowali. Jeżeli ktoś z naszej szkoły potrzebuje na przykład pomocy, nie? Zdarza się w rodzinie jakieś nieszczęście, no to staramy się wtedy wszyscy razem pomóc.
Z tego, co opowiada Pani Krystyna, no rzeczywiście wystarczy rozejrzeć się dookoła i naprawdę mnóstwo znajdzie się tych okazji do pomocy, ale Ilono, z punktu widzenia osoby, która prowadzi fundację dobroczynną od lat, czy są jakieś takie zasady, na co powinniśmy zwrócić uwagę, kiedy pomagamy?
My ogólnie z mężem staramy się trzymać się tej zasady, że droga tej pomocy powinna być jak najkrótsza. Żeby nie było tak, że tam przez jedną fundację, przez drugą, trzecią, coś tam jakoś w inaczej sposób, albo z rąk do rąk, albo w taki sposób na to zwrócić uwagę. Ale powiem jeszcze to, że ta pomoc nie zawsze musi być finansowa. Może wystarczy spojrzeć na sąsiada czy sąsiadkę, może jest jakaś starsza osoba, której trzeba na przykład zrobić zakupy. Albo idąc przez drogę, może komuś trzeba pomóc przejść przez drogę. I czasami ta pomoc jest dużo, dużo ważniejsza niż może być dla kogoś innego pomoc finansowa, z której on nie potrafi skorzystać. W jaki sposób, no, trzeba to wyczuć. Owszem, nie jest to łatwe, ale pomaganie zawsze się sprawdza.
Nasza rozmowa już prawie się kończy i jeszcze zapraszam Was do takiej krótkiej gry. Ja rozpocznę zdanie i proszę Was, żebyście je dokończyły krótko, na zasadzie takiego pierwszego skojarzenia, które Wam wpadnie do głowy, no i takie jako małe podsumowanie naszej rozmowy. Ilona. Energię do pracy daje mi.
Wiara, Kościół, modlitwa.
Krystyna. W ludziach doceniam.
Szczerość, <laughs> otwartość, dobroć.
Ilona. W trudnych chwilach.
Wyciszam się i zawierzam wszystko Panu Bogu.
Krystyna. Cecha, która przydaje mi się w życiu.
Dobroć albo służenie ludziom.
Ilona. Wzrusza mnie.
Wzrusza mnie, kiedy człowiek potrafi być człowiekiem dla drugiego człowieka.
Krystyna. Codzienną radość sprawia.
Obcowanie z młodzieżą, z dziećmi.
I ostatnie pytanie do Was obu, a także do widzów programu Wilno łączy. Na Wasze odpowiedzi czekamy na Facebooku TVP Wilno. Co Waszym zdaniem pomaganie daje pomagającemu? Ilona.
Może taką wewnętrzną satysfakcję, że zrobił coś dobrego na tym świecie.
I Pani Krystyna?
No, wiara w to, że można takimi malutkimi uczynkami zmienić świat na lepszy.
Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą rozmowę i za to, co robicie na co dzień. Miejmy nadzieję, że tych osób potrzebujących pomocy będzie coraz mniej, ale że jednak takie osoby o otwartym sercu będą jednak obecne nadal wśród nas. Dziękuję Wam bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Moimi gośćmi były dzisiaj Krystyna Karpicz i Ilona Jurewicz. Dziękuję i zapraszam za tydzień. Małgorzata Kozicz, do zobaczenia i do usłyszenia.